Siema, tu Sroqua i generalnie ostatnio była zauważona taka rzecz, ponieważ w nocy, ostatniej nocy w Brawlu działo się sporo rzeczy, na przykład taka. O co z tym chodzi, już proszę wyjaśnić. Otóż youtuberzy, którzy mają super, Supercellem, po prostu dostali puzzle, czy coś takiego. No po prostu jakieś tam puzzle były, niektóre obrazy i wszystko złączone w jedną całość pokazuje takie oto coś. Czyli taką jakby trasę do góry klejnotów. Znaczy gemów, przepraszam. No i to się wszystko nazywa Race to Gem Mountain. E, O co z tym chodzi, nie wiadomo. E, Wszystko się złącza w datę dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego roku. Także no możliwe, że coś zobaczymy wtedy, w tej dacie. No a póki co to niewiele wiadomo na ten temat. Chociaż wygląda to bardzo ciekawie. Yy, I ogółem ja myślę, że to może być jakaś teoria związana z czymś takim. No, będzie dużo na Halloween pewnie, będzie spora zadyma w Halloween. No jeszcze Halloween już jest bardzo blisko ogółem, więc mogę powiedzieć, że będą na pewno emocje i zobaczymy, co będzie jeszcze w tym update'cie. Mam nadzieję, że Supercell nas czymś zaskoczy. No i to tyle, co mogę powiedzieć. Ja dziękuję wam za oglądanie takiego krótkiego odcinka. Nie wiadomo jeszcze, co to jest, ale mam nadzieję, że to będzie coś kozackiego. Nara!